Dobry, witam Państwa z wielką serdecznością. Dzisiaj tu pokażę takie danie, które mam odgrzewane, bo ja wróciłem dopiero z roboty i to w mikroweli podgrzałem i teraz będę jadł. A mianowicie jest to mięcho z kacki, taki ekologicznie chowany w domu. Mięcho pieczone. Ziemniaki, marchewka z groszkiem. Ja będę jadł i będę mówił, jak to się robi. Taką kaczkę ja łobię, podgotowuję. Z tego wychodzi tak se pysny rosołek, najlepszy to jest taki z kacki. Gdy mięcho jest już ugotowane, podgotowane, ja to wyjmuję, daję do takiego rondelka, co się piece, nacieram to przyprawami i piekę to, żeby to było taki piękny kolor, jak tu widać, taki złocisty. Ziemniaki to chyba nie będę godał, jak się gotuje, bo chyba każdy wie. Marchewka się ją kroi w takie